Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, 6 grudnia 2021 roku. Orędzie świętego Michała Archanioła. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Przyjmijcie błogosławieństwo, jakie w imię boskiej woli zsyłam na każdego z was, a które wydaje owoce w tych, którzy są należycie przygotowani w duchu. Dzieci naszego Króla, niektórych z was widzę tak zdezorientowanych, innych widzę tak pełnych ufności, jeszcze innych widzę, jak się wyśmiewają z ostrzeżeń domu ojcowskiego. Nie pojęliście jeszcze, jak potrzebne jest dla was utrzymywać ciągły stan pokoju. Demon jak lew ryczący jest już nad wami, ludu Boży. Przygotujcie się, nie zapominajcie o tym. Przygotujcie się. Nasz ukochany kraj Maryi z Guadalupe w Meksyku jest silnie wstrząsany. Jeśli ten lud będzie modlił się mocno, z miłością i wiarą, zostanie wysłuchany, a zniszczenia zostaną zminimalizowane. Modlitwami ma kierować wiara oraz należyty stan łaski uświęcającej każdego z modlących się. Pragnę was prosić, by większa liczba ludzi modliła się. Ameryka Środkowa jest smagana plagami, jej ziemia się trzęsie. Te chrześcijańskie ziemie zostały opanowane przez komunizm, zostały mu podane na tacy przez swoich rządzących, przez tych, którzy jak lokaje, dosłownie majordomusowie zła przygotowują się, by ofiarować swój łup dusz Antychrystowi.
Ludu naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, bądźcie mocni. Żadnej letniości w tym momencie. Zbadajcie swoje sumienie. Tak macie się przygotować, porzucając łachmany, jakie niesiecie, a które nie pozwalają wam duchowo wzrastać. Zły trzyma was przywiązanych, przyciągniętych jak magnes do tego, co ziemskie. I potrzeba, abyście nie dawali się uwieść przez diabelskie sztuczki. Wyruszcie już teraz w drogę, na jaką każde z was zostało wezwane w tym, co wam powierzono, bez tracenia czasu. Ten się bowiem kończy. Nadciąga mrok. Uważajcie. Ciemność nadchodzi na ziemię, choć się tego nie spodziewacie. Potrzebne jest przygotowanie duchowe. Spojrzyjcie we własne wnętrze. Jak postępujecie? Jaki jest wasz charakter? Czy wasze myślenie jest proste? Czy panują nad wami złe pragnienia względem waszych bliźnich, doprowadzając was do zazdrości i braku miłości? Musicie się nauczyć wybaczać samym sobie i bliźnim. Nie osądzajcie. Pozostawcie sąd Bogu. Zmieńcie życie. Nie zaspokajajcie złych, nieprzyzwoitych pragnień, które sprawiają, że oddalacie się od naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, i od naszej Królowej i Matki czasów ostatecznych. Jako książę zastępów niebieskich przybywam z prawdą w mych ustach. Nie przychodzę, by was przestraszyć, ani by sprawić, żebyście się zamartwiali i niepokoili. Nie chcę was zastraszać, lecz wręcz przeciwnie, pytam was, czemu się lękacie, jeśli żyjecie czyniąc dobro? Dlaczegoż to dzieci Boże, które postępują i działają w dobru, ulegają przerażeniu wobec objawionej im prawdy?
Jesteście dziećmi naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Ci, którzy żyją w cieniu swego Pana, nie lękają się ani za dnia, ani w nocy, ponieważ trwają wciąż pewni Bożej ochrony. Któż nie pragnie znać prawdy o tym, co ma nadejść, by się przygotować? Lęk jest naturalny w człowieku, choć do dzieci Bożych należy zmniejszać lęk przed sprawami naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, opisanymi szczegółowo w Księdze Apokalipsy. Człowiek jest wezwany do ufania bardziej Przenajświętszej Trójcy i naszej Królowej i Matce, a mniej sobie samemu. Pamiętaj więc, jak wziąłeś i usłyszałeś, strzeż tego i nawróć się. Jeśli więc czuwać nie będziesz, przyjdę jak złodziej i nie poznasz, o której godzinie przyjdę do ciebie. Z Apokalipsy świętego Jana, rozdział 3, werset 3. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Indonezję. Cierpi i cierpi mocno. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Bałkany. Potęgi światowe doszły aż do tego terytorium. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Meksyk. Mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Stany Zjednoczone. Prowadzą was z jednego miejsca na drugie, od jednego pogorszenia się stanu zdrowia do drugiego i zaczynacie panikować. Gdzież jest wasza wiara? Gdzie ufam Tobie, Panie? Gdzie podziała się wiara w ochronę naszej Królowej i Matki oraz ochronę chórów anielskich?
Naprzód, ludu Boży, naprzód. Nigdy nie jesteście pozbawieni opieki. Moje legiony osłaniają, okrywają was. Nie lękajcie się. Święty Michał Archanioł, witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Siostry i bracia, bo On sam Cię wyzwoli z sideł myśliwego i od zgubnego słowa. Okryje Cię swymi piórami i schronisz się pod Jego skrzydła. Jego wierność to puklerz i tarcza. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia lecącej strzały, ani zarazy, co idzie w mroku, ni moru, co niszczy w południe. Choć 1000 padnie u twego boku, a 10 000 po twojej prawicy, ciebie to nie spotka. Ty ujrzysz na własne oczy, będziesz widział odpłatę daną grzesznikom. Albowiem Pan jest twoją ucieczką, jako obrońcę wziąłeś sobie Najwyższego. Niedola nie przystąpi do ciebie, a cios nie spotka twojego namiotu, bo swoim aniołom dał rozkaz o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Z Psalmu 91, wersety od 3 do 11. Amen.